Koks muzyczka. Cześć, strony mister Oski i dzisiaj przez dziewięćdziesiąt dni zmieniam nick. Kurde cholera, <laughs> spod mi padł, przepraszam. Um, nie ma odcinków, dlatego że telefon mi ledwo co na nagrywa. Nie wiem, max, nie wiem, dziesięć minut i jakoś, nie wiem, potem laguje i jakoś macie lagi. Więc filmy będą trochę rzadziej. Ale ja jestem youtubera. Dał mi challenge, bo jestem u niego już dawno, dawno. Michluk. Można go wbić, dać mu suba. Przez dwa k. No i powiedział, że zmieni na R M, czyli rodzina Michluka. No i podejmę się tego wyzwania przez, przez dziewięćdziesiąt dni nick R M, Mi, mister Oski. K C Was. Siema.